Na piąty Festiwal Filmów Morskich, który odbywał się w tym roku w Szczecinie, redakcja nasza, redakcja Tygodnika Morskiego, ufundowała nagrodę. Nagroda ta została przyznana przez dziennikarzy akredytowanych przy festiwalu starszemu bosmanowi z okresu drugiej wojny światowej Pawłowi Płonce, wówczas szefowi sekcji fototechnicznej Polskiej Marynarki Wojennej. W uzasadnieniu jury przyzna- stwierdziło, że Paweł Płonka otrzymuje nagrodę za, tu pozwolę sobie zacytować, za pełną poświęcenia twórczość filmową realizowaną w najtrudniejszych warunkach wojennych, posiadającą najcenniejsze wartości publicystyczne, stanowiące trwały dokument bohaterstwa polskiego marynarza w latach drugiej wojny światowej.
Pod Narwikiem byłem na Błyskawicy jako bosman mechanik i zarazem byłem filmowcem, amatorem. Kręciłem te walki pod Narwikiem, jak również pod Dunkierką. Pod Dunkierką to było piekło drugie. Ciężkie chwileśmy przeżywali. Ale jedna w każdym razie Błyskawica swoje zadanie zrobiła, ostrzeliwując hitlerowskie czołgi na lądzie, które się paliły. Ratowanie ludzi, żeby ich ewakuować do Wielkiej Brytanii, do Anglii, to była ciężka sprawa. Po Dunkierce właśnie nastąpiły konwoje i wówczas na rozkaz generała Sikorskiego zmieniłem specjalność. Sikorski zobaczył moje filmy spod Narwiku i spod Dunkierki, zdecydował, że mnie przerzucić na inną specjalność. Podszkoliłem się jeszcze w Admiralicji Brytyjskiej, stworzyłem sekcję fototechniczną i kręciliśmy na morzach wszystkich. No i tak się stało, kręciłem. Walki po kolei. Na Śródziemnym, konwoje na Atlantyku, później konwoje do Murmańska, Archangielska, gdzie była wielka masakra.